Zdążyliśmy jeszcze na półfinał bonus turnieju. Bonus turniej do finału odbywa się do dwóch wygranych tiebreaków, tiebreaki do dziesięciu i jesteśmy właśnie w trzecim decydującym tiebreaku. Piłka meczowa Wojtek Bączek, Bolesławiec, a gra przeciwko Tadeuszowi Gębusiowi ze Zgorzelca. No i trafiliśmy znowu na rewelacyjną wymianę. Rewelacja, rewelacja. Rewelacja, rewelacja. Co za mecz! Kamera trafiła dokładnie w odpowiednim momencie. Trzeci set po dziewięć, tak Tadeusz? Tak. No i Tadeuszowi brakuje dwóch punktów i Wojtkowi. To jest naprawdę... Aj, aj, aj. Wsadził ten return. dziesięć do dziewięciu Wojtek Bączek z Bolesławca ma piłkę meczową. Out! O kurczę, po dziesięć. Serwuje Wojtek na Tadeusza. Po dziesięć. Trzeci decydujący tiebreak. Półfinał bonus turnieju. Finał bonus turnieju gramy normalnie, normalnie jednego seta do sześciu. Piłka dobra, świetny lob. Świetny lob Wojtka. No i znowu meczowa piłka dla Wojtka Bączka z Bolesławca. No jest, game, set, match, Wojtek Bączek! Zagra w finale, w finale bonus turnieju.
Nie chciałem wygrać, ale jakoś wygrałem, nie wiem.
Świetny!
To bym z dziewięć sześć wyciągnął na dziewięć dziewięć.
Trzy tiebreaki, nieźle.
Ja cię kręcę.
Gratulacje.